Witaj! Jeśli zastanawiałeś się, jak zwiększyć swoją efektywność w Tarkowie co najmniej dwukrotnie, to oglądasz właśnie właściwy materiał. Dzisiaj omówimy sobie na przykładzie w tym materiale, dlaczego granie we dwóch jest najlepszą formą Tarkowa, ogólne rady co do poprawy efektywności grania w duecie, taktykę co do walki będąc w duecie przy użyciu przykładów. Na sam początek pewnie zastanawiasz się, dlaczego ja preferuję granie w duecie zamiast solo i większych teamów. Grając w więcej niż dwie osoby stajecie się głusi oraz wolniejsi. Każdy ruch musicie ze sobą komunikować, przez co gracie bardziej stacjonarnie i łatwiej jest was oskrzydlić. Do tego większość zgonów pierwszego członka w zespole jest spowodowana tym, że przy przemarszu nie usłyszeliście wroga na czas. Grając solo masz ten problem, że jesteś sam. Nie masz żadnych przyjaciół, na których musisz uważać, a cokolwiek usłyszysz, jest to twój wróg. Jeśli będzie brakuje ci informacji, nie możesz szpikować zza krawędzi, bo śmierć oznacza stratę wszystkiego, co wypracowałeś na rajdzie. Grasz ofensywnie tylko kiedy masz pewność co do sytuacji swojej informacji, w przeciwnym razie umrzesz i stracisz wszystko. Czyż granie powoli nie jest nudne? Jak sprawdzić, by granie w duecie było czystą przyjemnością? Po pierwsze i najważniejsze, ktoś musi rządzić. Przed rajdem ustalcie, kto jest mózgiem waszej operacji. W czasie walki nie ma czasu na dyskusję. Musicie działać jak jeden organizm. By to osiągnąć, wykorzystajcie czas przed rajdem, by omówić, jaką taktykę i cele sobie obierzecie. Najlepiej, gdy będzie decydował bardziej doświadczony gracz z waszego teamu. Ze swoim sprzętem musicie się uzupełniać. Zazwyczaj kiedy Artur biegnie z pompką, a ja z Altynem, źle się to dla nas kończy. Jeśli idziecie na C Q B na Customs, to jeden z was zabiera Altynę i ciężki pancerz, a drugi hełm ze słuchawkami. Jeśli idziecie na rezerw, to jeden z was bierze broń z niskim time to kill, jak Aswal, M P siedem, a drugi coś, co sprawdzi się na dalszy dystans, M jeden A, S V D, R S A S. Równie dobrze możecie zabrać obydwoje A K lub H K. Jednak takie bronie nie są wtedy wybitne ani na daleko, ani na blisko. Nigdy przenigdy nie rezygnujcie ze słuchawek. Co najmniej jeden z was winien jest je mieć cały czas. Altyna idzie pierwsza, kilka metrów za nią słuchawki. Ustalcie przed meczem, czy idziecie na głośno, czy używacie tłumików. Osobiście uważam, że lepiej jest mieć tłumiki. Równie ważnym jest to, byście umieli ze sobą jasno i krótko się komunikować. Przekaz musi zawierać trzy najważniejsze rzeczy. Cel, drogę lub lokalizację oraz skutek. Dla przykładu, biegnę na długą ścianę biblioteki. To jest poprawne. Zamiast niepoprawnego biegnę do biblioteki, w którym brakuje kluczowej informacji od celu. Lub kolejny niepoprawny przykład, widzę wroga, w którym brakuje informacji na temat lokalizacji i poziomu zagrożenia.
Zapamiętajcie swoje charakterystyczne cechy tak, yy, byście wiedzieli, że jeśli wasz kolega w altynie wyjdzie, no to widzisz gościa na altynie, a jeśli wychodzi na ciebie gościu w czapeczce, to od razu wiesz, że to jest wróg. Nie musicie marnować tych cennych ułamków sekundy, by skomunikować się ze sobą, krzycząc to ty, to ty. Zawsze musicie informować swojego kompania o zmianie wyposażenia, byście się nawzajem nie odjebali. Po stu, dwustu, pięciuset rajdach w duecie będziecie w stanie się idealnie uzupełniać. Waszym celem jest wypracować tak taktyki, by przy minimalnej komunikacji być pełni świadomym sytuacji, jaka was otacza. No a tą nudniejszą część już mamy za sobą i teraz pora na mięsko, na najciekawsze i najsmaczniejsze kąski. Pokażemy wam przykłady, jak można wprawić w życie tą naszą taktykę, którą sobie omówiliśmy. Jesteśmy przy bibliotece na Customs. Otoczenie już sprawdziliśmy wcześniej i jest czysto. Pozostał budynek. W przypadku wkraczania do budynku, gdzie jest wróg, najskuteczniejszą metodą jest metoda kija i przynęty. O co chodzi? Już tłumaczę. Po rozeznaniu się w sytuacji ustalamy, kto jest przynętą, a kto kijem. Przynęta skupia uwagę wroga na sobie, tak by kij mógł zakraść się od tyłu i uderzyć z najmniej spodziewanego kąta. Chcę połasować.
A schody?
Mhm. Robię hałas na metalowych schodach, tak by wrogowie myśleli, że naszym celem jest atak od góry. W tym czasie dodatkowo utrudniam wykrycie ruchów Artura poprzez głośne stąpanie po metalu. Przynęta powinna iść zawsze tą głośniejszą drogą. Rozbite szkło, metalowe schody lub miejsce, gdzie leży drewno na podłodze, to cel dla niej. Dołem. Możesz iść na głośno.
O. Dobra. Chociaż nie jest.
Na trzy. Raz, dwa, trzy.
Ktoś biega, ty?
Nie.
No to tu jest ktoś.
Będąc przynętą, nie ryzykujesz otrzymania trafień. Musisz być cały i zdrowy, by pomóc swojemu kompanowi po pierwszym uderzeniu. W tym momencie staramy się przejąć jak najwięcej terenu bez ryzyka. Im wróg ma mniej terenu, w którym czuje się bezpiecznie, tym bardziej pasywny będzie.
Do ciebie?
To my musimy kontrolować, co się dzieje. Staramy się przekonać wroga, że my panikujemy i wykonujemy nieprzemyślane ruchy. Liczymy na to, że pomyślą, że mają naprzeciw siebie niedoświadczonych graczy.
Nad nami chyba. Usłyszałem deski.
Jesteśmy ze sobą zgrani na tyle, że obydwoje pomyśleliśmy o tym samym, by zabezpieczyć nasze tyły i zamknąć drzwi.
Zamknę na drzwi za sobą.
Jeśli gralibyśmy we trzech, to ten dodatkowy z nas ustawiłby się w krzaku nieopodal i szukał niespokojnych głów naszych wrogów.
Ty biegasz?
Sprawdzam tutaj status drzwi na górze.
Przez chwilę biegałem, no.
Są zamknięte. To upewnia mnie, że zamierzają się bronić, a nie atakować. Ciągle któryś z nas e, zmienia pozycję po kontakcie, przez co wrogowie zaczynają czuć beznadziejność swojej sytuacji. Gdzie by nie poszli, tam mają kontakt. Przejmujemy jeszcze większą kontrolę nad sytuacją przez to. Jest duża szansa, że zostaliśmy już okrzyknięci hakerami.
A to u góry rzucał teraz, dobra.
Znowu przyjmujemy taktykę kija i wędki. Tym razem Artur jest wędką. Staramy się upewnić wroga, że koncentrujemy siły do ataku przez metalowe schody.
To weź go zbejtuj, że obiegasz budynek dookoła.
Coś trzymał.
Ale nie od strony C K M-ów, nie od strony C K M-ów.
Ty biegnę dookoła budynku, Majki.
I wróć się.
Ty się ruszyłeś?
Tak.
Kij zaczyna działanie i skrada się od tyłu do wroga. Artur zaczyna wychylać się na ostrzał, przez co napięcie u wroga narasta i wyłącza się myślenie.
No ja jestem na razie pod schodami siedzę, wiesz?
Ciągnij tłumik na chwilę ze swojej broni. Będę potrzebował, żebyś zrobił hałas.
No. Gotowy jestem.
Mhm.
Powiedz kiedy.
Wychodzisz?
Tak, ja chodzę, no.
Weź po, po metalu pohałasuj.
Ty podetka czy on?
On.
Wrogowie zaczynają nerwowo hałasować, dając mi informacje niezbędne do celnego uderzenia.
Chodzi o to, żeby myślał, że wiesz, gdzie jesteś. A ja wtedy po cichutku.
Mhm.
Zauważcie, że tylko jeden z nas decyduje o taktyce i dzięki temu działamy w tak skoordynowany sposób.
To może drzwi mu otworzę, co? Którego postraszę.
Możesz, możesz.
Jebany cwaniak jak się wychyla. A mnie, a mnie obsrał.
Minus.
Dobra, wbijam górą. Michael, to ja.
To nie ja.
O kurwa, tu ktoś jeszcze, tu jeszcze jest drugi.
Tutaj popełniliśmy obydwoje błąd. Artur jeszcze nie znał na tyle mapy, by wiedzieć, że koleś, z którym wymienił się ogniem, to inny P M C niż ten, który stąpał po drewnie. Ja popełniłem błąd, że nie określiłem, gdzie dokładnie był minus. Artur traci zimną głowę w tym momencie i wbiega na pałę, przez co wywala się ze zero.
Ty się wychylasz?
Nie, ja nie żyję.
Szybka wymiana statusu kompanów i wiem, że zostałem sam. Oraz to, że gościu prawdopodobnie poczuje się pewniej i zaatakuje. Wystarczy odrobina zachęty. Ustawiam się w mało przewidywalny sposób. Gościu, wychylając się, będzie spodziewał się mnie stojącego lub klęczącego. Dodatkowo pudło przede mną sprawia, że bardziej zlewam się z otoczeniem. Niestety pierwsze kilka strzałów zmarnowałem.
To jest u góry jeszcze jeden gość.
Kiedy wycofuję się na drugą upatrzoną pozycję, wykorzystuję dzielący nas dystans, by bezpiecznie przeładować w biegu. Jednocześnie liczę, że oponent zacznie myśleć, że to ja straciłem głowę i uciekam. Jednak nic bardziej mylnego. Wycofuję się na wcześniej upatrzoną pozycję, na której będę trudny do wypatrzenia dla przeciwnika, który stracił czujność i rzucił się w pogoń.
Minus. Ah, tępe dzidy.
Piece of shit. Goddamn Ruskies. Damn Ivans!
Teraz na sam koniec dwie rady dla grającego w duecie oraz dwie prośby. Po pierwsze, zawsze wyrzucaj sprzęt swojego kompania w pierwszej kolejności. Dopiero później lutuj. Jeśli tak zrobisz, to gdy ktoś cię zabije, twój kompan odzyska sprzęt. Po drugie, zawsze jest jeden jeszcze. Zawsze. Teraz czas na prośby. Jeśli spodobało się, to zostaw proszę subskrypcję na kanale. To bardzo pozytywnie wpływa na moją motywację do tworzenia kolejnych poradników i wysokiej jakości materiałów, nad którymi muszę dużo czasu spędzić. Dla przykładu stworzenie tego materiału to ponad dziesięć godzin pracy na komputerze i niezliczone godziny gry w Tarkowa na zdobywaniu wiedzy.
Ten, którego ja, ja zabiłem drugiego. Bepeki.
O, potem ty się darłeś, what's the matter with, what's the matter with you?
Jest. To znaczy się tak.
<laughs> Dlatego myślałem, że to ty byłeś, kurwa, to mi gość wypalił.
Ja się wydzierałem, wiesz, żeby hałas zrobić.
Mhm. Kurwa, nie sądziłem.
Nie dać, nie dać im czasu na zastanowienie się, wiesz?
Mhm. Nie sądziłem, że to mogło być ich dwóch, kurwa.
Ja też nie.
Tam jest tylko kabel.
Konfidencisz, kurwa, konfidencisz, jebaniec.
Konfidenta w, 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 ten, w plecaku noszę.
Jeszcze kurwa gościu za mną biegnie, nie wierzę.
Może twój fan jakiś.
Wypierdalam stamtąd, kurwa, ja mam cały plecak lutu. Nie mam żadnych narkotyków? Nie mam, kurwa.
Już byś dealował.
Już bym kurwa sobie wstrzyknął mula albo ten, E T G. Albo S J trójkę najlepiej. Bym kurwa przejebał przez całą mapę na jednym zdechu.
<laughs> Ile jaki może być ten kanister sto na sto warty?
sto tysięcy.
O, już nie będzie nic, bo zginąłem.
Jak zwykle mam kurwa panikę, jak idę sam. Ty!
Tak.
Niepoprawny optymista to był. Gościu miał Monstera do tego A K M-a? Nie?
No.
I miał celownik kurwa skośny. Tak jakby ten Monster to był, nie wiem, razy tysiąc.
Właśnie mówi, mówiłem, że ten monster tam pasuje kurwa jak jak kurwa świni kamizela.
Chińczycy nie robili testów kurwa zderzeniowych ze świniami zamiast manekinami? Chyba Chińczycy.
Chyba tak. Coś było takiego kiedyś, no. Było coś.
Trochę mam kurwa ciśnienie, żeby przeżyć ten rajd.
Dziwi ci się.
Bo już parę razy, paręnaście razy pod rząd umarłem.
Mm.
A co drugi raz minąłem gościa, który ode mnie po prostu jak mnie usłyszał, to zaczął odbiegać. I nie wiem kurwa, czy to są skawy, bo one mogą odbiegać, nie? Już teraz.
Mhm.
Czy to kurwa są zwykłe skaw boty, czy...
Jak nie,
Ej, jucha tutaj jest.
nie czaję tej animacji tego kałacha, kurwa. Dalej... A teraz dobra. Musiałem ściągnąć kolbę, żeby ją rozłożyć. Ściągnąłem kolbę z, z A K cztery.
Bug jest, wiesz? Dwa trupy po drodze spotkałem.
Mhm. O, w dupal. Ja kurwa nigdy nie uzbieram na T T.
Czemu?
dziewięćdziesiąt tysięcy mam.
Ta, ta aktualizacja to ci spadła kurwa jak Boży dar z nieba.
Ale co mi spadło?
Ta aktualizacja.
O.
Masz tanią amunicję, nie?
Niby tak. No teraz idę z siedem czwórką, z tymi B S-ami, co z gościa wyniosłem. No i tak ich nie sprzedam.
Drugą rzecz to pragnę Ci bardzo mocno podziękować za to, że zostałeś ze mną do końca. I tutaj mała prośba. Napisz w komentarzu hashtag poradnik, bym wiedział, że to właśnie Ty jesteś tym widzem, który zostaje do samego końca i najbardziej wspiera mój kanał. Dziękuję. Do zobaczenia w Tarkowie. Trzymajcie się.